Dziś zapraszam na film o małej wkrętarce CELMA, która się mieści w tej to walizeczce. Wkrętarka jest bardzo mała. Napięcie zasilania to jest dziesięć osiem, akumulator. To jest takie dziwne trochę <laughs> mocowanie. O, wychodzi. Tu jest jeden akumulator. Tu mamy drugi w zapasie. No i jeszcze wkrętarka. Ja tutaj sobie położyłem, pozwoliłem sobie, znalazłem na złomie takie, jak to się mówi, bity. No i one tutaj sobie leżą, to one nie były oczywiście w wyposażeniu wkrętarki. Tu jest na przykład yy, czwóreczka, no i wiele innych. No ale teraz po kolei. Yy, kupiłem ją, no i początkowo tak byłem niezadowolony, bo mówię mała, słaba, ale później sobie przemyślałem, kosztowała chyba dwieście złotych, nowa, z fakturą, z gwarancją, no i sobie zostawiłem. No i miałem taką robotę, że powierciłem sobie na wiertarce, jak to się mówi, otworki, no i przyszło mi gwintować gwintownikiem M dwa i pół. To zobaczcie, to jest M dwa i pół, a tutaj mam dla porównania, zaraz pokażę, czwórkę. Także zobaczcie, jaka jest duża różnica. No i chodzi o to, że właśnie, że właśnie tą malutką wkrętareczką mogłem sobie gwintować takimi małymi gwintownikami. Mam drugą większą, którą zobaczycie w kolejnym filmie. No i tamtą bym się bał, bo tamta jest ciężka i ma duży moment obrotowy. Ta nie wiem, czy ona ma chyba około dwudziestu newtonometrów maksymalnie. I tak, ma obroty prawe, ma obroty lewe. Tutaj ma jeszcze regulację szybkości. To jest do wiercenia i na lewych, i na prawych. No i ma tą regulację takiego sprzęgła przeciążeniowego. Tutaj jest do osiemnastu. No i tutaj jeszcze jest tak zwana pozycja do wiercenia. No także jestem bardzo z niej zadowolony. Jak to się mówi, przy małym takim urządzeniu nie można też mówić o wadach, że to małe, że nie da rady na większe, ale jest za to bardzo lekka w stosunku do większych wkrętarek. Także wkrętarka CELMA, dziesięć osiem akumulator, także jak się pracuje jednym, to w tym czasie nawet jak mamy drugi rozładowany, to w tym czasie ten drugi zdążymy naładować. Także do małych rzeczy, do delikatnych, jak najbardziej polecam malutką wkrętarkę Celmy. Dziękuję.